Dlaczego nic nie robisz, kapralu? Jeśli kopalnia zawali się, to cała wina spadnie na nas.
I to nie wszystko, co na was spadnie. Ha!
Łapać go!
Ha! O, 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 a, a, a,
Haha, teraz nam się nie wymknie!
aha,
Ha, ha! Ha, ha, a, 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 a,
ha. Możecie podnieść swoje szpady. <laughs>
O, o, kiedy on to zrobił?
a, a. Zobaczymy, kto się teraz pośmieje.
Tam jest, kapitanie!
Szybciej! A! Zorro!
Monasterio! Trochę się spóźniłeś. <laughs>
Wszyscy z koni! Schwytać go! Natychmiast!
Łapać go! Dobrze.
Ha! Kapitanie, zapraszam, nie bądź taki nieśmiały.
A teraz otoczcie tego łobuza!
<laughs> O nie, to nieuczciwe. Ha!
To, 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 to za, zaraz...
Wybuchnie za sekundę!
O!
O! A! O! O! Moja kopalnia! Zniszczona! Jak to się stało?
Spójrzmy na to z innej strony. W końcu pozbyliśmy się Zorro. On był w środku.
Ale jednak rozpłaszczony niczym tortilla pod tymi wszystkimi kamieniami. Biedny Zorro.
Hmm.
<clears throat> Hej, spójrz, Bernardo. Widzisz? Wygląda jak srebro, prawda? To tego Monasterio szuka w naszych górach.
Kapitanie Monasterio!
O!
On żyje!
Zorro!
Czy chciałeś otworzyć tę kopalnię srebra bez informowania gubernatora? O nie, nie. To przecież wbrew regułom, kapitanie, prawda? Ale na szczęście kopalnia przeszła do historii. Nie chcielibyśmy, żeby Don Parasol dowiedział się o tym.
Huh?
Adios! <laughs>
To wszystko twoja wina, ty nieudaczniku!
Tak, to wszystko twoja wina, ty nieudaczniku! Ale, ale pan, pan był wspaniały, kapitanie. Hmm.
O!
O!